Jest Pani prezeską Fundacji Pokonać Endometriozę. Co trzeba zrobić, żeby pokonać endometriozę?
Endometriozy się nie da całkowicie pokonać, ale przez całe życie się ją pokonuje. Czyli odpowiednie etapy życia kobiety powodują, że ona mierzy się z innymi problemami, które musi na danych etapach swojego życia pokonywać.
Mhm. Jednym z największych problemów jest diagnostyka. Mówi się, że trwa nawet kilka, kilkanaście lat. Czy jest szansa, żeby to skrócić?
Jest szansa, żeby to skrócić, jeżeli kobieta jest odpowiednio wyedukowana i te objawy, które u siebie ma, skojarzy z endometriozą i uda się do odpowiedniego specjalisty.
Mhm. A czyja rola jest tej lepszej edukacji? Co trzeba zrobić, żeby z kolei zwiększyć świadomość kobiet i lekarzy tak samo?
Fundacja Pokonać Endometriozę robi co może. Organizuje warsztaty, konferencje, edukujemy poprzez biuletyn taki informacyjny. Rozmawiamy z tymi kobietami, ale potrzebujemy tak naprawdę wielkiej kampanii edukacyjnej w Polsce, która by spowodowała, że ta informacja o endometriozie praktycznie dotrze do każdego.
Tę edukację chyba trzeba zaczynać w jak najwcześniejszych latach, prawda? Już w wieku szkolnym.
Tak, ta edukacja powinna dotrzeć już do dziewczynek, które są w wieku szkolnym, szkoły podstawowej, dlatego że endometrioza może się rozpocząć od pierwszego okresu, czyli od pierwszej miesiączki. A taką miesiączkę dostają już dziewczynki 9-letnie, 12-letnie, więc ta edukacja powinna już się rozpoczynać w szkole podstawowej i potem powinna iść przez życie z tą dziewczynką i z jej rodziną. Więc tutaj jest nie tylko edukacja dziewczynek, ale edukacja matek, ojców, edukacja rodziny, sióstr, braci, edukacja pracodawców, którzy również przeszkadzają tym kobietom w leczeniu się, ponieważ jeżeli są chore, chodzą na L4, są niekiedy po operacjach zwalniane z zakładów pracy. No i edukacja lekarzy, którzy powinni, w każdej specjalności lekarz powinien wiedzieć, czym jest endometrioza i jak ją rozpoznać u danej kobiety.
Mhm. W Agencji Badań Medycznych trwają badania nad czymś, co można powiedzieć w uproszczeniu, test na endometriozę. Czy jest szansa, że to będzie przełom?
Będzie to przełom, jeżeli ten test rzeczywiście stwierdzi się, że jest skuteczny, to będzie to przełom w takiej profilaktyce, wyłapaniu jak najszybciej kobiet, które mogą mieć endometriozę albo ją mają. Natomiast jeżeli chodzi o diagnostykę głębszą i jak indywidualnie zająć się tą kobietą, to niestety ona musi mieć zrobione USG specjalistyczne, musi mieć niekiedy rezonans magnetyczny i musi trafić do specjalisty. Więc będzie to jakiś przesiew, ale później trzeba będzie mieć gdzie te kobiety skierować.
Mhm, czyli potrzebny jest jakiś rodzaj leczenia systemowego, prawda?
Tak, najważniejsze jest leczenie systemowe, bo jeżeli będzie zrobiony ten przesiew, no to ta kobieta musi mieć gdzie się udać, żeby była dla niej odpowiednia ścieżka jej leczenia. Endometrioza jest taką chorobą, która wymaga indywidualnego podejścia do danej kobiety, bo może u każdej z nas występować w innym miejscu i może potrzebować innego zaopiekowania. Więc jeżeli taka kobieta już będzie miała wykryte, że ma endometriozę, to musi trafić do eksperta i później mieć tą ścieżkę pacjencką.